Teraz się nagrywa w końcu. No, nagrywa się. Ym, to jest mój pier- pierwszy odcinek na moim kanale. Ym, to jest taka prezentacja kanału. Co i jak będzie. Ym, najczęściej będę nagrywał Adventure Capitals. Ym, w następnym odcinku, drugim na moim kanale, ym, powiem wam, co trzeba mieć, żeby na, móc, móc nagrywać na YouTube. Też już pewnie wiecie, ale ja to inaczej, inaczej robię, że, żeby lepiej było. Nagrywam, tak, nagrywam. Um, piętnaście. No to dobra. No i co tutaj jeszcze gadać? Że... Mam nadzieję, że będzie fajnie i